Przybieżali trzech kurierzy z paczkami. Wieść gminna głosi, że to prezent kolejny dla mnie. O, moja Amelio, też masz czasem wrażenie, że życie toczy się gdzieś obok? To najgorszy wieczór Wigii Juliny, jaki przeżyłem.
E, królu Julianie.
Halo, nie możesz chociaż zapukać? Przecież mogłem być nago.
E, przepraszam, jeżeli zepsułem ci twoje święto.
Nie rozumiem, co się dzieje. Dostałem wszystkie prezenty. Dlaczego czuję się taki, taki pusty we środku?
Nie mam pojęcia, ale wcześniej, jak wszyscy nawzajem dawali sobie prezenty, to było świetne uczucie. Hej, a może na próbę dasz jakiś drobiazg swojej dziewczynie, Amelii, tak? Na pewno się ucieszy.
Spadaj, to przecież to nie jest moja dziewczyna. Nic jej nie dam. Dobrze, dobrze, już dam, trudno. A ty się przestań do niej przystawiać. <clears throat> Proszę, Amelio, wesołego Wigii Juliana. Zobacz, jak się od razu uśmiechnęła. Uhu. Sprawiając jej przyjemność, sprawiłem ją też sobie. Czuję we środku takie, takie jakieś ciepłe mrowienie. Jakbym miał owsiki. Za mną, spaślaku, świat musi się dowiedzieć, co właśnie odkryłem. <laughs>